Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa.
Co to było radości, kiedy zapłonęły neony i zjedliśmy tutaj pierwszą kanapkę z tatarem. Dziś w tym lokalu dzieją się rzeczy dziwne i niepojęte. 10 tysięcy klientów dziennie przewija się tutaj.
Przepraszam pana, za czym ta kolejka?
Do ostatniej paróweczki, proszę panią.
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
Halo, halo, witam Państwa serdecznie z zatłoczonej ulicy Żwirka i Muchomorka, gdzie właśnie dziś, za kilka, może kilkanaście minut będziemy świadkami otwarcia drzwi głównych, gdzie teraz znajduje się nasz reporter. Halo, halo, Mietku, oddaję Ci głos.
Elliot, gdzie ty tyle byłeś?
No, tu i ówdzie. Wiesz, jak to jest. W mieście jest więcej możliwości, to jednak inna skala. Założyłem kapelę, dużo gramy. Sprawy nabrały tempa.
Namierzają nas radary, nie zatrzymuj się. Przecież starym polonezem nie dogonią cię.
Podzielę się z wami czymś, co powtarzała mi moja babcia. Staraj się dostrzec w innych to, co najlepsze, bo każdy to coś ma, ha?
Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie?
No młodzieży, wsiadamy, ruszamy i gaz do dechy!
Ale żeśmy dali czadu. No normalnie jedli nam z ręki.
Tak i bardzo ładnie tańczy. Będziemy mieli wspólne show.
Nie no, bomba, ja się po tym będę musiał poddać jakiejś terapii. O, już mi oko lata.
Talk and no one bag a mouth. Cause we run the east, west, the north and south. Make them know say that them can get me out. Anything that them hear, I we talk about. Action talk and no one bag a mouth. Cause we run the east, west, the north and south. Make them know say that them can get me out. Anything that them hear, I we talk about. Run the track, run the track, run the track and nobody look back. Them say, run the track, run the track, hey, run the track and nobody look back. Run the track, run the track, run the track and nobody look back. Them say, run the track, run the track, hey, run the track and nobody.
Look back.
Szukam niuni, szukam dziuni, dzisiaj na bounce. Gites Lounge, wie to dobrze każda z was. Z telewizora mnie słoneczko trochę znasz. Ja jestem Pewek, złoto, hajs, lounge i bounce. Ja znam Borysa Szyca i znam Krzyśka i Bisza, Pudziana i Majdana, Adasia Małysza. Znam Dodę, Elektrodę, znam Wojewódzkiego. Możesz mnie dzisiaj mieć, więc nie zmarnuj tego.
Ty, Oskar, jak ty zamawiałeś te panienki?
Panowie, zacznę od początku. Jadwiga działem w babskim związku. Walczę, by każdy facet chciał myć nogi tuż przed pójściem spać. I czasem coś pozmywać chciał. Do sypów święta znosił kosz. Nie palił, nie pił, głowę mył. Miał parę włosów, mi się śnił.
Bóg jest kobietą i sam dobrze wie, jak od wieków każdy facet chce kochać kobiety. My jesteśmy takie, ach, jesteśmy wprost idealne. Każda z nas coś w sobie ma.
Widzisz, mówiłam ci, że chłopaki się znają na rzeczy.
Jak zaprosił mnie kiedyś na dancing, to nic na chama, pełna kultura.
Me say me want see everybody a move. Dance all you know. That man coming at you. We just want to big up QTB, Bob Sinclar. It's a dance thing, you see me? Somewhere you just bounce up. Yeah.
Everybody dance now.
Let's go. Ho. Let's go. Rock. Rock. Say what? Rock. Let's go.
Everybody dance now.
Rock this party. Dance everybody. Make it hot in this party. Don't stop. Move your body. Rock this party. Dance everybody. Make it hot in this party.
Everybody dance now.
Don't know what's on your mind. Me come for you have a good time. Me want you wind your waistline. Me want you shake your behind. I'm in a dancing mood, girl, and I'm feeling good. This is my favorite tune. Put on your dancing shoes. Gonna make you feel so good tonight, girl. Gonna make you feel alright.
I came to rock at this party, 'cause I can make you feel alright. Sweet boy, rock your body, rock it straight through the night. Oh, oh, you want this body. Oh, oh, you want it now. Sweet boy, rock your body, 'cause I'ma make you mine tonight.
Let's go. Ho. Let's go. Dance,
Now everybody move, move. Now everybody shake, shake. Now everybody. You the hottest thing in the dance, girl want test you. Don't stand a chance, no. Girl, you look better than them, yes. You dress nicer than them, yes. Hold me tight, girl, hold me tight. What? Wipe me.
Noc jest nasza, kolo.
Licealiści, a matura tuż, tuż.
Who am I? Mr. Baddest partner. I'm in the game, y'all boys Bob Costas. Real life Robin Hood, no Costner. No goon, no goblin, I'm a monster. Cuban American boy, so I've been politically incorrect since I was born. Them boys think they hot shit. Till they hot little ass get filled with hot shit. Hot you, bless you, test who, test me. Keep skating on thin ice like Gretzky. Catch nine from the nine like Gretzky. Let's see, thank you, Casino Joe Pesci. This ain't games, no SPs. He's a gangster, he's a thug, he's a wannabe. He's a goon, he's a goon. Yeah, okay. Fuck boy, Google me.
Dzień dobry, może coś podać?
Dzień dobry, proszę pani, my tu jeść nic nie będziemy. Przede wszystkim dwa koniaczki.
Szeregowy, te sardynkowe drinki są lodzio miodzio. Jak wy je robicie?
Nie niepokój się, to tylko ja, król Julian. Pożyczam twoje pyszne jedzonko, by je zjeść. Tak, pożyczam.
Bo zwrócę.
Teraz trzeba ekonomicznie główkować, a nie grzęznąć w sentymenty. Epoka stawia wymagania. Czworonogi sprzedać, ciągnik kupić, pełną mechanizację zaprowadzić, ręce w kieszeń, krawat na szyję, konto w banku, wódka w lodówce i można świat doganiać.
Chciałbym 178 zł pożyczyć do jutra.
W dolarach czy w euro?
Just maybe I'm crazy. The world spins round and round and round. I want you to want me. And silence round and round and round. Forever and ever. Go, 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 wild dancing. Dinah, Dinah, wanna be loved. Dinah, gonna take my wild chance. Dinah, Dinah, freedom ever. Dinah, I'm wild dancing. Hey! Desire inside to my head spins round and round and round. I want you to want me, so I dance round and round and hey! Forever and ever, go, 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 wild dancer. Dina, Dina, wanna be loved. Dina, gonna take my wild chances. Dina, Dina, freedom ever. Dina, Dina, day, I'm wild dancer. Dance forever, come and be mine. Dance together till the end of time. Dance together, go, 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 wild dancer. Dinah, Dinah, wanna be loved. Dinah, gonna take my wild chances. Dinah, Dinah, freedom ever. Dinah, Dinah, day, I'm wild dancer. Hey, hey.